Tak więc witajcie ziomeczki, z tej strony Kazik. Dzisiaj kolejny FS, było trochę przerwy, jest dzisiaj ze mną Kiełpik, Jurek
Siemaneczko.
Siemka.
i Mati.
Siema.
Jak widzicie, jesteśmy uszykowani do cięcia trawy, tutaj mamy ładne pole.
I do nowej serii.
Do nowej serii. Tamtej nie dokończyliśmy ze względu na to, że komputer poprawiłem, zresztą możecie zauważyć po grafice, jaka już się prezentuje. Ogólnie, także ja już sobie wsiadam, chłopaki niech się tam martwią, co robią. Dobra, VB ja już sobie przyłączyłem.
Cofaj, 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 Kiełpik, cofaj.
Mati, uważaj, bo rozkładam.
Bo mnie skasuje Mati.
Ja też.
Mati, nie podjeżdżaj!
To.
No byś mi podjechał pod kosiarek.
Nie wiem, czy stoję.
Dobra. Kurde, ale mgła.
No. Łopuść i odpal.
Nie przewidzieliśmy tego.
Kurda.
Ty odpuść tylnie kosiarki. <laughs>
Trochę taki fail Matiego. O kurde.
Nie, no bo nie włączyłem. Weź idź tą kosiarkę.
Sorry.
Kurczę, nic nie widać.
No jedź do przodu, debilu.
Ludzie, ogólnie mówię od razu, sorry za tak długą przerwę, ale naprawdę komputer nie było pierwsze święta, później komputer zacząłem coś nagrywać, później trochę komputer podkręciłem i tak wyszło jak wyszło i tydzień czasu było przerwy na kanale, ale teraz wracamy, zaczynamy nową serię. Na tej mapie długo posiedzimy naprawdę, bo jest wiele ciekawych rzeczy. No niestety nie możecie zobaczyć bez mgła.
Jurek, musisz chyba objechać, nie? I dopiero ten. Będę jechał.
Nie, nie, poczekaj, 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 poczekaj.
Jurek tam ogarnia chyba.
Ja ogarniam to.
Wiadomość dostałem.
Zgarnia to na środek, ta.
Bardzo ważna wiadomość. Zaraz. O. Naprawdę ważną, także muszę odpisać. Także sekundka.
Weź przyspiesz trochę czas.
No to możesz też sobie przyspieszyć.
No. Żeby mgły nie było.
A ja też mogę.
Bo to lipa.
Może nie 120, ale 30.
Dobra. A tu kurde jest taka mgła, że nawet kurde odjechałem od brzegu. O Jezu, Mati, uważaj, uważaj, bo cofam. Trochę tutaj muszę dociąć do brzegu idealnie. Bo jest taka mgła, że naprawdę ciężko zobaczyć cokolwiek. Że jeszcze SMS-kę odpisałem. Nie wiem, o której zaczęliśmy nawet nagrywać, niestety, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, czemu nie ma prawa.
3 minuty mamy.
No, też mi tak się wydaje.
Tak też mi się wydaje, dlatego tak patrzę, że o równej zaczęliśmy nagrywać. Także easy.
Jak mi budzik zadzwoni, to kończymy odcinek.
<laughs>
Ej, wiesz, że ona zgrabia i na prawo, i na środek?
Jak na prawo i na środek? Zgrabia?
No jakoś źle ustawiłem ją i ona i na prawo, i na środek zgarnia.
Teraz?
Dobrze, na środek niech tak zgarnia. Dobrze jest.
No tak wiem, że na środek zgarnia,
No to najwyżej
A
ale...
później ominiesz trochę i będzie na środku kolejny rządek i na prawo zrzucisz do tamtego.
Jak tu wiesz, ja już nieraz zgarniam.
równo będzie jeździł.
Nie wiem, no kombinujcie jak tam chcecie, jak wam się tam podoba. Bo ogólnie dlatego robimy takie coś, bo chcemy sprawdzić, jak to działają cielaki, bo się ścieli cielakom chyba. Daje ziemniaki, albo buraki, ale chyba ziemniaki.
No ziemniaki.
Ziemniaki.
Wodę i co jeszcze?
No,
Magulum.
I śrutę, i śrutę.
TMR.
I TMR.
No i TMR.
Dlatego tniemy teraz trawę, raz już ścięta była i było zrzucone w ten sposób, że kiszonkę zrobiliśmy, a teraz robimy na sianko, także zobaczcie sobie jak mapa... Aha, mam wyłączoną, dobra.
A to wy tu na miedzy żeście narzucili, a połowę nie widziałem, że zgarniam.
A jaka mgła się zrobiła.
Jak na miedź?
No tak dziwnie jest, bo jest na tym. Że jakby nie jest znaczy niby nie skoszone, ale skoszone.
No stała ta trawa jest na granicach.
No.
Aha, na końcach to stoi, no bo to jest jak skręcasz, to akurat chodzi po tylnie koło i nie sięga tego kosiarka.
Ty, ja wam powiem, co wy zrobiliście, ja wam powiem po odcinku, co wy tu zrobiliście, dlaczego tak jest.
Nie wiem. Ja tylko widzę jak w ten, powiedz mi, w mgle widzę chmurę dymu Matiego.
<clears throat> Kurwa, muszę przybliżyć się tam i będę stamtąd zgarniał.
Heh.
A tu już nie ma, dobra. Nie, to jest stała granica i dlatego tak jest, to nie.
Tylko czasem odwrotnie nie jeździ.
No stała granica, no.
No nie, nie, nie to co ja myślałem, że wy co wy tam żeście zrobili z tym.
Kurczę, poleciałem.
Czekaj, a może to jest tak? O kurde, stój! <laughs> O kurde.
<laughs> Ta, podniósł jedno.
<laughs> Jedziemy dalej.
Jo, dawaj.
Czekaj.
A śmiesznie, żeś to zgarnął.
No dobrze, bo od razu zanim jadę, tak to zanim on by tu okrążył, to bym musiał ile czekać.
O, nie zgarnia już na prawo, zgarnia na środek.
No, teraz tak.
Ta prawa nie zgarnia, ale coś...
Przybyło więcej tej procent.
No ile szybciej leci właśnie. Gdzie ty jedziesz?
A co, przekombinowałeś teraz?
Jurek, gdzie ty jedziesz? <laughs> Ja nic nie mówię.
O Boże.
Nie. <laughs>
Ale wy jesteście świry tej.
W rowie. <laughs> O Boże.
No co zrobić? Dzisiaj internet za wiele mi nie pozwala.
Nie ogarniam was.
Dawaj turem.
To Jurek, jak teraz zgarniasz?
O.
Na środek cały czas?
Na środek.
No, zgarniam teraz ten środek.
No ja widzę, że ty stoisz tam.
Asfalt z szosy.
Na tej nowej karcie graficznej jak mam, to wszystko widzę teraz.
Czekaj, wyłączę.
O, poszedł.
O kurde. Prezes wszystko widzi teraz.
No ale asfaltu się tym nie zwija, chłopak.
Hmm?
O, na asfalt chyba chce zwinąć.
Jeśli ma taki lag jak ja.
No nie moja wina, że ci net dzisiaj nie uciąga.
No nie uciąga nic.
Ale nie jest źle, nie jest źle. Także nie mogliśmy się też doczekać z chłopakami nowej serii, bo naprawdę już kombinowaliśmy, transfer mi odnowili i zaraz mody na dedyku wylądowały i lecimy od razu z tą serią.
O.
Zobaczymy, co następne się zrobi, bo nie wiem, czy będziemy jeszcze w coś się dalej bawić tutaj. O, mgła puściła, także ludziska możecie sobie zobaczyć, jak ta mapa zaczyna wyglądać.
O. Ładnie.
Ogólnie pochmurnie dzisiaj ma być, ale zobacz.
Jurek.
Dobra, czas zwolni.
A Jurek przyspieszył, ja mam ten czas wyłączony.
<clears throat> Jurek.
Wiem.
Ale go muli, ty.
Ale co odwala?
A ja mam lagi na dedyku. Serio, nie wiesz.
Nie, mi nie laguje.
Mi też już nie puściło.
Dobrze, że napisałeś, bo nie widać na nagraniu.
Może Jurek, ty będziesz jeździł ze samozbierającą, co?
Jak to lubi.
Poczekaj, Andrzeju.
Nie nerwuj się.
Jurek po prostu nie ma tyle problemów z netem, tylko się najebał.
Dokładnie. Ja dzisiaj trochę nietrzeźwy przyszedłem do pracy. Bo wiecie, pan prezes kazał nam robić w niedzielę, nie, a to święto to wie, to trzeba było.
Jaką niedzielę? Dzisiaj masz poniedziałek. Wtorek. No wtorek. Nie wierzę, Jurek, co ty czynisz.
Matko Bosko, Jurek.
Jurek zaraz poleci ze serwa i tyle.
Na pewno go wywali.
Mogę się tak odsunąć, żeby to lepiej zasięg szedł.
<laughs> O kurde.
Kurwa, chłopie. Słyszy tam mnie w ogóle?
Tak.
No, słychać.
Ta.
Co, stoisz w miejscu, czy co?
No, a wy stoicie w miejscu, czy co?
Nie.
Nie, my to <laughs> chodzimy normalnie wszyscy.
Aha, no to ja muszę wyjść i wejść, to weź zrób cięcie, Kazik.
Ja cięć nie będę robił, chłopak. Nie wiem, czy ci warto, bo zaraz i tak koniec. W sumie ile mamy nagrania?
8 minut.
No! No to co to jest?
To koniec już chcesz?
Nie no, poczekaj, faktycznie 9 minut.
Widzicie, widzicie jaki on dla was jest? Widzicie?
Nie no, zanim to jeszcze zgarniemy, no to i tak. To nie wiem, jak tam Jurek chcesz, to wbijaj. To najwyżej wtedy sobie przytnę.
Pogadamy sobie.
No.
Jurek, wycisz
Ale lagi.
Co?
siostrę.
To nie siostra, tylko brat. Poczekaj, wyłączę mi.
Jeden pies. Wycisz.
<laughs> Ale daję temu case'owi.
Wyjdź z mojego
Dobra, cicho, cicho, cicho,
Synchra.
case'a.
cicho, cicho, poczekajcie, poczekajcie.
Wyjdź z mojego case'a.
Bo to teraz będzie przycięte, to tam, żeby nie było, że kurwa synchra się skończy, a my będziemy gadać w połowie. Także poczekaj ta. Cicho.
No.
Halo, chłopaszki.
Jurek już dołączył, lecimy dalej.
Już ci puściłem.
No, dziękuję. Czekaj, gdzie jest mój case?
Mati?
Co tam?
Coś ty zrobił za rogala?
Nie, nie opuściłem kosiarki.
A, easy. Wy kurde tego teraz wywalam, mówię, kręci bączki, mówię, coś jest nie.
Nie, po prostu. Zawracałem.
Rozumiem. Ciekawe jak tu koguty ładnie działa. Ładnie działa. Znaczy bo...
No, żeby tak nie było z kogutami jak u jednych fendów, że będą wywalać grę, uważaj ty.
Nie wiem.
No, jak dedyka nam wywalą, to dopiero będą jaja.
<laughs> Wtedy maszyna od nowa.
Temat. Kurde.
A żeś tu omijaków na początku nawalił, nie?
Kto?
No. No bo szeroko było zgrabione.
No, kiełpik. No bo to szeroko zgrabia gówno. Chcesz, to mogę ci na lewo zgarniać tylko.
Jeszcze to weź, bo takie rogale tu zawijasz na zakrętach, że nie idzie tego zwinąć.
Poczekaj. 8 i poczekaj. Czekaj, teraz gdzie zgarnia? Na środek? Nie. Teraz zgarnia. I go wie gdzie zgarnia. Dobra, zgarnia na lewo.
A się z Matim fajnie minęliśmy.
Precyzja, my friend.
Nie no, ja teraz nie mogę po prostu się napatrzeć, jak mi ta grafika uciąga, że ten... Że ładnie. Ale wiesz co jest najlepsze? Patrycja odpuściła. Napisałem, że nagrywam, napisała ok, nie przeszkadzam. I huk.
Aaaa. Szwagier.
Tak się jest. Wyjebie mu chłopów naprawdę.
On czekał, aż mnie na nartach spotkał, ale mnie nie spotkał na szczęście.
Bo Jurek jest oszust, mały penis i oszukał. A teraz chcę, żebyśmy znowu przyjechali.
Nie oszukałem, tylko nie miałem kursu. Co? No chcę, bo będę. Teraz będę na pewno.
No ja też.
No i kiełpik będzie, prawdopodobnie.
Na pewno 150 km znowu nie będziemy gnać, żebyście nas wystawili. Mati, bo
No teraz na pewno cię nie wystawię.
Nie, przeszło.
Dobra.
Teraz dobry rządek?
Teraz elegancko, akurat żadnego mijaka nie robię.
No.
O, no i tak ładnie robicie.
Teraz to elegancko.
Dobra.
Mati, ty chcesz ze mną iść na czołówę?
Nie.
My z Matim zjeżdżamy. I ten. I.
No ten Mati, niech weźmie drugą zgrabiarkę.
Nie ma drugiej zgrabiarki, to weź...
A jo. No to ja będę się tylko bawił, dobra.
Kurde, nie wiem.
Ogarnę.
Nie kupowałem drugiej zgrabiarki, a powinienem faktycznie, bo...
To i tak nie nadąży
No.
No.
tego zbierać przecież.
No ale ja bym wziął
Jakby się kupi.
A co ty teraz będziesz robił?
wtedy przyczepę.
A no ta.
To Jurek, weź, masz kasę?
Poczekaj.
Weź się zaloguj, tam hasło pamiętasz. I ten, i zaraz kup. Trochę tak, no może być tak, kup zgrabiarka, a ja wezmę sobie wtedy tą.
Lag będzie. Już.
Już kupiłeś?
No.
A tu nawet laga nie było.
No nie było laga. No. Git.
No stoi.
No kupiłem, bo kasa, wiesz, spadła.
O, ale drift.
Dobrze.
Tylko tam będziesz musiał ogarnąć na numpadzie masz, nie? 4, 5, 6 masz prawo, lewo i środek.
A ty przód postaw przed moim przodem.
A w ten sposób, okej.
No, najwyżej później przestawimy przed tym, żeby ropy nie blokować. A ja biorę przyczepę do ten, klasa... Wezmę sobie podobny ją.
Zaraz stówkę, 97 mam.
No ja będę miał trochę mniejszą przyczepę.
Zaraz będzie stówka.
Żebym sobie ustawił na zaczepie, dobra.
Ej, ona robi mi jaki ta zgrabiarka, czy mi się zdaje?
No, jaki robi.
Czasami.
Ta.
Ty, ale ona wpadł, zobacz. Łapałem to przecież.
O, teraz idzie ładnie.
Dobra, Mati.
I później weź taki odstęp zachowaj, nie?
Aha. Jurek molicie. A Mati przyczepy przestawił.
Spoko. Jurek.
Teczka, ale Nic się nie wgięło, my friend.
O, dobrze.
Aha, dobrze, no.
Co ty odwalasz?
O kurde, ciężko mam się bujnąć tą przyczepą.
No zgrabiam.
Weź ten, zaczep sobie opuść.
Odnosiłem go.
Opuściłeś.
Weź to zgrab, żeby prezes tego nie widział.
Jurek, ale cię muli, weź tam ogarnij w domu.
Dobra, weźcie mi ten, powiedzcie, jak tu przestawić, żeby ona zgarniała tę stronę.
Jak szwagier to zobaczy, to...
To niech ci Jurek mówi, bo ja nie wiem.
Jurek, zatrzymaj się.
Próbuję.
O, dobra, zatrzymałeś się.
Jurek
Ten na... Przełączasz na tą, przełączasz na zgrabiarkę i 4, 5, 6 na numpadzie.
Ja tu zgarniam to omijaki. Aha, to na lewo zgarniam.
Jak koguty szybko w tym New Hollandzie chodzą. Ja nie mogę.
Jurek, zgarniasz, czy coś się dzieje? Aha.
Poczekaj, coś się dzieje.
U ciebie znowu net szwankuje. Dobra, to ja jadę za Matim.
Kurwa, kiedy nie
Na drugą stronę, że pojadę już.
szwankuje.
No. Ja tu zbiorę ten pasek, co wcześniej Jurek zrzucił.
Nie, nie masz ty, jak chcesz, to możesz zgrabiać. Kazik chce...
Nie no, Jurek, czy wolisz wozić? Spróbować wozić.
No ja obojętnie.
Czekaj, tu zbiorę ten pas.
O, coś się odwinęło.
Mati, ty na środek zrzucasz, czy jak?
Nie, na prawo.
Dobra. I puściło cię, Jurek?
A, przestawię na lewo, nie? Tylko by... Ta, tylko że musisz wyłączać wtedy lewą stronę, tak jakby, nie? Bo ona będzie wtedy zgarniała głupio i będzie zgarniała i prawo, lewo.
Okej.
No, tam trzeba tak, wiesz, pilnować.
Nie wiem, nie wiem, chłopaczki.
No, ja już to obczaiłem.
Ja nie ogarnąłem tej.
Bo tak ustawiłem, że na początku i to, i to zgrabiało.
Idzie ładnie.
Przyzwoicie. I tam wysypałeś?
No, wysypuję.
Dobra. I dobre miejsce ci powiedziałem.
Mhm.
Także ludziska, się nie czepiajcie o takie rzeczy, bo my sami ogarniemy dopiero tą mapę i trochę na niej przegraliśmy, ale też się nie bawiliśmy w takie rzeczy.
Tak, bo to za długo by nam zeszło, serii by nam się nie chciało nagrywać z tego.
No, duża mapa jest strasznie.
Nie wiem, nie chcę mi się włączyć chudów, żeby pokazać całą mapę, ale naprawdę to jest jedno z mniejszych pól, co w tym momencie robimy. Zresztą zobacz, jakie tu jest pole. I ona obkrąża całą tam gospodarkę dookoła. Nie jest źle. Dobra, 25% mam.
Ja se z kabiny jeżdżę.
Ja się zastanawiam, dlaczego mi tak napizga procenty lecą, a ten, a to było w jedną najpierw zrzucone, a teraz w drugą Mati narzucił.
No tak, bo ja tam na początku miałem przejść źle ustawione, bo jechałem pierwszy raz dookoła, nie? I miałem źle ustawione.
Ale omija mi to.
No, jak na zakrętach.
Mati, jakbyśmy się tak zgrali, to byśmy zgarniali na jeden rządek dwa, nie? Wiesz, o co chodzi?
O. Wiem, wiem.
Którym Kasiu jedziesz?
Ty!
Za Matim jadę.
Majster!
Ale pojechaliście.
Czekaj.
No ale ja tu nie widzę nikogo.
A ja widzę wszystkich. Ciebie nie widzę, bo jesteś daleko.
Pierwszym czy drugim jedziesz?
Jak drugim czy pierwszym?
No rządkiem.
Jadę od strony torów pierwszy.
Aha, no to dobra.
A ty za wcześnie uniosłeś, ale dobra.
To chodź, ja będę zgrabiał na lewo, a ty na prawo zgrabiaj.
Dobra, kij. Gdzie ty jesteś?
No na końcu.
To jedź na koniec za nimi ten kiełpik, oni tam na końcu kombinują.
Trzeba tu zbiorę ten kawałek.
Którą zgarniasz?
Czekaj, co ona nie chce zgrabiać?
44.
Ej, ona zgrabia u ciebie?
Ale w drugą, w lewo zgarnię.
Czekaj. Nie, to jest lewo, dobra.
Trochę mamy problemy techniczne.
Ej, ona zgarnia, czy nie?
Nie, w drugą, nie w tą.
Czekaj, no to zgrabia na prawo, czy nie?
W którą się zgarnie?
Stary, gdzie ona zgrabia?
Nie widzę.
No właśnie, ja też nie widzę, gdzie ona zgrabia. Aha, dobra, poczekaj. Prawa to będzie dobra, poczekaj.
Moja w ogóle nie zgarnia było.
Dobra, no dobra, zgrabia na lewo.
Albo ja mam takiego laga, ale w ogóle nic mi nie zgarnia. Zgrabiarka.
No u mnie też nie zgrabia przez chwilę.
Nie wiem, to nie moja wina, bo ja tego nie hostuję, tylko Dedyk.
No, ale to znaczy też nie dedyka wina, tylko nasza wina internetów.
No ja mam dobry internet.
No ta, <laughs> bo ci się odnowił.
Dobra, jedź, zwijam.
Dobra.
<clears throat>
Ja mam 56%. Jadę sobie dalej.
Jedziesz tam, Mati?
Tak,
Zgarniasz na jeden?
Jedzie.
jadę.
Teraz będą ci procenty szły, kiełpik.
Ej, Kiełpik, ty miałeś wziąć tą pierwszą przyczepę 960, a ja mam tą większą 960.
No idzie ładnie. No, kazałeś mi zapiąć pierwszą, no to zapiąłem pierwszą. Ja mam
Co mniejszą zapił do większego, o Boże.
900 tysięcy, 9000 na 500 mam.
Ale wiesz, ta smerfetka w porównaniu do tego case'a to wiesz, połowę tylko, znaczy no tyle nie ma co ten case pewnie.
No. Nie wiem, no ja mam 200.
Pewnie.
Oszukana. Znaczy dla mnie, żeby nie urażać kogoś, kto ma New Hollanda, ale jakoś nie przepadam za New Hollandem.
Zaraz ci powiem.
Ten Kiełpik, wpuść mnie na ten rządek, to sobie dobiorę do pełnego i pojadę na
Tylko John Deere.
Czekaj, tylko ci powiem, ile ma. Nie piszę, ile ma.
pojemności?
No ten koni, New Holland.
Aha. Myślałem, że przyczepę, bo przyczepa ma 505 ton mniej.
Dobra, jedziesz.
Chłopacy, mamy gdzieś tak około 20 minutek.
No ja właśnie tak patrzę co chwilę na zegarek, to widzę, że 20 minut jest na pewno.
No.
Nie wiem, czemu Akcjon mi nie wyskoczył w prawym górnym rogu, ile jest minut. No ale pech.
Dobra, teraz jadę pierwszy, to powinno być dobrze chyba, no nie?
Kurde. Nie zebrałem chyba tam.
Tak, tylko na prawo zgarniaj.
Kiełpik, weź tam zbierz tam.
Dobra.
Żeby jeździć szybciej, to musisz podnosić, nie wiesz o tym?
A.
Poczekaj, ja wtedy zgarniałem na lewo, dobra, to będzie dobrze.
Dobra, Kiełpik chyba...
O, przebój na dwie strony mi zgarnia, lol.
<laughs> O Boże! <laughs> Nie, to... Na szóstkę naciśnij.
Nacisłem, no. I tak.
Nie, czwórkę naciśnij, a szóstkę wciśnij. Czwórkę i szóstkę naciśnij.
Dobra, ja mam 74%.
Dobra, już jest git, okej. Już czwórka była włączona.
I jadę. Kiełpik, ty tam to zmieścisz, co nie?
Zmieszcz.
Dobra, tam to weź tam pozgarniajcie to.
Dobra, ja już tu lecę. Trochę ciężko mam, ale dobra. Zaraz wam, ludzisko, pokażę trochę farmy, jak to wygląda. Oprowadzenia nie robiliśmy, od razu wzięliśmy się za grubą serię. Mam nadzieję, że będzie około 3000 wyświetleń. Zresztą tak jak zawsze na FS-ie. Dobra, nie wierzę już na... A dobra, jadę. Przez wagę. Ile nam cały zestaw waży? Aha, waga coś jest popsuta.
To nie waży?
Nie, piszę na wadze, że jest 30 ton 840, co nie?
Aha.
A na samej przyczepie mam 38.
<laughs>
Teraz ja jadę pierwszy, ty drugi, nie?
Źle waży coś.
No, niech to zbierze.
Serwis trzeba zamówić do niej.
Teraz nic nie przestawię, teraz będzie dobrze. Jak tak będziemy jeździć we dwóch. Ja raz ty pierwszy, raz ja.
No tak, jest git.
Czekaj, ten słup będzie trzeba jakoś obrobić.
Ja jadę pierwszy, ten, zrzucę to do TMR-u bezpośrednio.
No to dobrze, akurat to od słupa odjedziesz wtedy teraz.
No poczekaj, jakoś się dobrze może załapie.
Ludziska, już wam tłumaczę, co to jest ten TMR, czyli to jest ogólnie to główienko, co tu stoi. Ono miesza idealnie paszę do cielaków, żeby jak największą wydajność miały, że się nie męczy.
Nie no, TMR to to co z tego wychodzi, a nie.
No TMR, a to jest ogólnie mieszalnik.
No.
To to patrzę.
Nie pod to podcofam jeszcze. To jest mieszalnik pasz TMR.
Jedź pierwszy.
Na chwilę obecną jest tam trochę sionek szunki wpakowanej. No, aż za daleko, żebym podjechał.
Teraz ja pierwszy, czy ty? Aha, no to ja, dobra.
Ty.
Ja, okej.
Aż idę zobaczyć, jak to tam się spało. Także więc jak widzicie, tutaj mikser zaczął wchodzić tylko w tym pojedynczym, tam wciąga. I to później tutaj zmiksuję i ładnie wsypię w to.
Ale ta... Jakoś nie... Ona nie łapie za ładnie ta zgrabiarka.
No.
Dobra Mati, jedź, ty, to ja to dogarnię do końca, ty możesz jechać już na plac.
U mnie widać, że ładnie łapie. Równo.
Obijaki tak jakby robiła.
U mnie nic nie widać, żeby mi jaki był.
Tak przerywa, no nie?
No.
Mhm.
Trochę się zarypałem, bo nie mam jak wyjechać. Ale jestem cwany, teraz wyjadę sobie w tą. Dobrze. Że jak widzicie, już trochę wsypaliśmy. Jedziemy sobie dalej. To
Dobra, ja
Tylko nie wiem, czy nie opłaca ci się jechać.
Bo ja już to wszystko zbiorę.
jadę wszystko
On już kończy.
Mhm.
odstawić, no nie?
No dobra, no to poczekam za wami tutaj.
Już koniec.
No, my już zwijamy na plac.
To ja pokażę jeszcze do góry, podlecę i pokażę mapę, jak ktoś jeszcze oglądam. Zobaczcie, tutaj jest ogólnie gospodarka. Tam jest syp na środku. Rozprowadza zboża, rzepak i to wszystko po magazynach. Buraki są tutaj w tym porcewiałem, tam jest mieszalnia nawozów, czyli przywozimy stamtąd, aż tam z daleka, co tam ten plac widać taki. To stamtąd się przywozi nawozy i miesza. Tu są trzy od cielaków. Tu są dwie obory i wolnostanowiskowe. Tutaj jest w dalszym ciągu budowa trwa. I ogólnie płyta obornikowa i tu jest do gnojowicy. No, to tak po grubsza po farmie. Dobra, to co chłopaki tam już skończyliście, mówicie?
Ta.
Tak.
No dobra, to co, kończymy.
Tak.
Także ludziska, łapeczka, komentarz i zasubskrybujcie, bo jest was coraz więcej.
Kurpsz!
I będę was bardzo serdecznie witał w mojej rodzinie, także trzymajcie się, na razie, hejka!
Jak to jest głupi zjazd.